Dzień dobry. Literę B przestudiujemy sobie w następnym odcinku. A tymczasem, parafrazując znane powiedzenie, skoro napisaliśmy małe a, to napiszemy A duże. Na naszej pięciopoziomowej podziałce do pisma kaligraficznego linia minuskuł niskich liter znajduje się na drugim poziomie. Powtórzmy więc małe a w ramach treningu, rozpoczynając od łącznika, owalu oraz laski zaginanej dolnej. W finale powstaje nam małe a. Nasze małe a zajmuje, tak jak już powiedziałem wcześniej, dwa poziomy na naszej kaligraficznej pięciolinii. Raz jeszcze minuskuła A, która zajmuje dokładnie tyle miejsca, co inne minuskuły dwupoziomowe, na przykład litera Z. Pomiędzy nimi będzie więcej liter dwupoziomowych, inaczej mówiąc takich mieszczących się w pole środkowe. Litera U, litera E, litera S i tak dalej. Każda majuskuła, w tym i duże A, będzie zajmowało, uwaga, wszystkie pięć poziomów na naszej podziałce. Wybierając całkiem subiektywnie spośród wielu typów kursywy angielskiej, zademonstruję Państwu A o zachodnioeuropejskim rodowodzie. Pisząc duże A, zaczniemy na poziomie numer jeden.
I uważajmy na pewne szczegóły. Zaczynając od poziomu pierwszego, wyprowadzając wysoką laskę i schodząc do poziomu zerowego, pamiętajmy, żeby łącznik nie zawędrował za wysoko ani za nisko. Jest to ważne z jednego zasadniczego powodu. Duże A będzie nam rozpoczynało wyrazy. Tak więc, żeby w naturalny sposób przejść do kolejnej litery, na przykład małego f, nasz łącznik musimy zakończyć zawsze na poziomie numer dwa. I jeszcze raz. Wspinamy się na poziom trzeci, przyciskamy i kończymy na poziomie drugim. Polskie A, skodowane przez Towarzystwo Pedagogiczne we Lwowie, jest uproszczoną wersją A mm, kursywy angielskiej. Polskie A również będziemy zaczynać na poziomie pierwszym, ale w inny sposób wygląda jego szczyt, z taką dość prostą podziałką poziomą. Jednak na potrzeby indywidualnego dopasowania tej litery można nieco poeksperymentować z podziałką, nadając jej bardziej finezyjne kształty lub nawet takie bardzo ekspresyjne. Polskie A kończy się łącznikiem, który w naturalny sposób pozwala nam prowadzić kolejne litery. Spróbujmy z literą B, która będzie bohaterką kolejnego odcinka.
Dzisiaj to tyle. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję bardzo. Pan Atramentowy.